Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj taki odcinek świąteczny, wigilijny, ponieważ kręcę go 24 grudnia, także tuż przed wigilijną wieczerzą, ale dzisiaj powinien wlecieć na kanał. No i jutro, czyli w pierwszy dzień świąt, będzie degustacja konkretniejsza, także nie martwcie się. Szykuję coś specjalnego, no ale dzisiaj, jako że karp to jednak ryba, więc lubi pływać, przetestujemy także piwo i będzie to piwo takie, myślę, że jak najbardziej pasujące do dnia, czyli piwo świąteczne. Jest to piwo zakupione przeze mnie na lubelskich targach piw rzemieślniczych, właśnie na specjalną okazję, na okres okołoświąteczny, no ale wyszło, że będzie tutaj na wizji degustowane w Wigilię. I jest to piwo z browaru Nepomucen, także myślę, że też powinno Was to ucieszyć. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj takie piwo jak Merry z browaru Nepomucen i jest to Orange Maple Syrup Almonds Christmas Stout, ekstrakt 12,4, alkohol 5%, data ważności 10 luty 2024, także długa data przydatności. No i co my tutaj mamy w składzie? Składniki: woda, słód jęczmienny, słód owsiany, płatki owsiane, pomarańcze, skórki i sok, prażony jęczmień, syrop klonowy, migdały, chmiel, no i oczywiście drożdże, także czego my tutaj nie mamy. Zapowiada się dość ciekawie, zobaczymy, jak to będzie w smaku, czy rzeczywiście piwo Merry z Nepomucena przywoła tutaj magię świąt, także widzimy się po cięciu i degustujemy. Witam z powrotem. Piwo mamy przelane do szkła. Jak widzicie, bardzo mocno się pieni, piana taka potężna. Jasno-beżowa, głównie drobno i grubopęcherzykowa. Może nie jest za ładna. Natomiast jaką barwę ma to piwo, powiedziałbym, że taki bardzo, bardzo ciemny brąz. Wydaje mi się tutaj z mojej perspektywy, że to nie jest taka czysta czerń, a taki bardzo, bardzo naprawdę ciemny brąz, już podchodzący pod czerń, chociaż może gdzieś tutaj z mojej strony źle to widzę, ale wydaje mi się, że jest to taki ciemny brąz, może nie do końca czerń, tak pół na pół bym powiedział. Niuchamy. No powiem Wam, że pomarańcze wyczuwalne, są skórki pomarańczy, ale zaraz właśnie wchodzi taki sok. Czuć, że jest tutaj sok pomarańczowy, to wyraźnie. Migdały wyczuwalne, bardzo fajnie.
Jeżeli chodzi o syrop klonowy, na razie nie mam tutaj żadnych takich skojarzeń. Muszę Wam powiedzieć, że właśnie te aromaty soku pomarańczowego, skórki pomarańczy, migdałów, tutaj wszystko dominują. Powiem szczerze, że nawet słabo jest wyczuwalna taka kawowość, czekoladowość. Normalnie powiedziałbym, że kojarzy mi się to z takim batonem o smaku pomarańczowym, natomiast no tutaj w zapachu muszę powiedzieć, że tej czekoladowości jest mało, chociaż jest. Głównie teraz ten sok pomarańczowy tutaj to wszystko zdominował. Paloności tutaj praktycznie brak, tak jak mówię, jakieś kawowości, czekoladowości. Gdzieś tam jest, ale jest ona bardzo przykryta, tutaj wręcz zdominowana. No i troszeczkę, szczerze mówiąc, jestem tym zawiedziony, bo mogło być lepiej. Także no cóż, wasze zdrowie próbujemy. W smaku na pewno piwo jest spalone. Trochę kawy, trochę czekolady, ale w dalszym ciągu tutaj właśnie dominuje ta taka pomarańczowość i taka kwaskowatość tego soku pomarańczowego. Tak, wyraźnie taka skórka pomarańczy, ale też i kwaśny sok pomarańczowy. Troszeczkę migdałów, może rzeczywiście gdzieś jakieś skojarzenia z syropem klonowym mam, ale powiem Wam szczerze, że całość jakoś tak wypada niezbyt świątecznie. Jest to piwo takie właśnie strasznie gorzkie, cierpkie, trochę kwaśne, zdecydowanie pomarańczowe. Trochę za mało tutaj jest właśnie takiej czekoladowości, takiej kawowości. Nie mam tutaj jakiegoś takiego właśnie skojarzenia ze świętami, z ciastem, także no muszę powiedzieć, że tutaj jestem troszeczkę zawiedziony. No nie jest to piwo złe, ale wydaje mi się, że tutaj po prostu coś poszło nie tak. No bo tak jak mówię, ewidentnie tutaj jest za mało akcentów stoutowych, a za dużo tych właśnie akcentów świątecznych, głównie pomarańczowych. No także cóż, pijałem oczywiście gorsze świąteczne piwa, no ale muszę powiedzieć, że spodziewałem się tutaj jednak, że będzie troszeczkę lepiej, że wiecie, będzie to takie piwo właśnie bardziej świąteczne, że będzie tutaj sporo też <clears throat> tych cech stouta, tak, jakieś skojarzenia z ciastem, z czekoladą, coś w tym stylu. No natomiast muszę powiedzieć, że jest tutaj tak Troszeczkę wodniście, cierpko, jest goryczka, no i ta zdecydowanie pomarańcza tutaj za bardzo aż to piwo zdominowała, bo po prostu ten sok jest tutaj wyczuwalny fest, także nie wiem, jak wam to piwo do gustu przypadnie, jeżeli będziecie pili, ale ja wam powiem, że no tak średnio świątecznie mi się kojarzy. No i też powiem szczerze, że tak średnio mi smakuje. Moim zdaniem, no niestety tutaj potencjał miało, aczkolwiek coś tutaj chyba poszło nie tak. Także tragedii nie ma, ale też szału nie ma, także już od Was zależy, czy będziecie chcieli kupić to piwo. Ode mnie to tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Czegoż Wam mogę życzyć na koniec? Wesołych, spokojnych świąt, no i przede wszystkim, żeby przyszły rok był dużo lepszy niż ten, a przynajmniej żeby to, co się zepsuło w tym roku, wyprostowało się trochę w przyszłym. Także no cóż, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.